Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Na wstępie, słuchajcie, wchodźcie na GeForce Skinsa, wpiszcie mój kod ToMaSs, bo dostajecie 5% do doładowania oraz taką skrzynkę. Każdy z was, słuchajcie, za darmo dostanie i możecie zgarnąć na przykład tak jak ja 50 groszy lub na przykład, słuchajcie, złotóweczkę lub nawet możecie sobie zgarnąć, słuchajcie, aż 3 złote. Macie tutaj 5 stów do zgarnięcia nawet, 450, no 5 stów jest, 5 stów jest, skiny są po 5 stówek i naprawdę łatwo jest to dropnąć. A za darmo to uczciwa cena, słuchajcie, pierwszy link w opisie, polecam, słuchajcie, każdemu. Macie również dzienne bonusy, które są naprawdę dobre. Ja to dropłem skina za 15 zł, a tylko kliknąłem, nic nie wydawałem, nic nie wpłacałem, za darmo, za darmo, więc naprawdę warto. No i 4 zł za darmo wpada. Słuchajcie, mamy 1800 zł. No te nowe skrzynki bym potestował. Potestujemy dzisiaj sobie nowe skrzynki. Weźmy sobie po 3, otwierajmy, dobra. No ta skrzynka jest tania, da się dropnąć tutaj kosy, leci P90, słuchajcie, na które jest, słuchajcie, 3%, dobrze. Dobrze, ale to 25 zł jest warte. 54 kosztuje otwarcie. 22 zł. Kurde, dropnąłbym, chciałbym dropnąć stąd kosę, naprawdę da się dropnąć. Kurde, trzeba mieć naprawdę szczęście grube, a na razie jak możecie zauważyć, to jest pech. Okej, 116 zł. Teraz naprawdę fajny profit. No ale patrząc na te minusy, no to nie jest fajny profit, nie? Okej, AWP 22 zł tylko, kurde, myślałem, że więcej. Teraz mamy na przykład spoko drop. Ale szczerze, czy polecam tą skrzynkę? No, procentówka, nie? Procentówka, albo macie kosę, albo nie macie kosy. No teraz to 10 zł na plus tylko, nie? Teraz na minus 30 zł, no widzicie, nie? No nie opłaca się, ta skrzynka nie daje profitu. Opuszczam to, nie otwieram tej skrzynki. Skrzynka na minus. Nie otwierajcie tego grilla and chilla, bo naprawdę słabe. Hot Winnings. Hot Winnings, no to już jest droga skrzynka, 140 zł otwarcie i lecą rękawice na start 320 zł. Okej, dobry początek. 320 zł, wydaliśmy 140. Weźmy sobie potrójne otwarcie, zróbmy. I zobaczmy, czy teraz nam coś wyleci. I było blisko kosy, no skiny. No ten Famas nas trochę uratował. Teraz też mamy minus. No, daj coś grubego. Okej, leci pierwsza kosa. Ale ona nie jest za dużo warta, bo to jest nawajka. 518 zł. Ważne, że jest na plus. 400, dobra, lekki minus. I minus. Ej, ta skrzynka może mieć potencjał, tylko że teraz to nam leci w ogóle jakieś gówno. Ja pierdzielę. Okej, kałaszek. Dobra, ostatnie otwarcie. Już nas nie stać. Okej. 850 zł. Super. Weźmy sobie jeszcze dwie. Okej, 450 zł. No i otwórzmy sobie ostatnią.
No możemy w sumie jeszcze na dwie sobie pozwolić. To, dobra, jeszcze raz. No dobra, no dobra. Skrzynka ok, na koniec nam trochę wyrównała, ale raczej nie będę jej otwierać. Mamy kolejną skrzynkę. Joyful Vibes. No jest droga skrzynia, droga skrzynia i naprawdę tragiczna skrzynia. No i by mi kosa wyleciała. Okej, 819 zł. Dobra, na farcie, na farcie. Na farcie, jeszcze raz. 420 zł skrzynka. No doleć, no dokręć. No nie. No dlaczego? Ostatnie otwarcie, już nie mam kasy potem. No i niestety, no dobrze oddała na początku, ale z moim wyborem najlepsza skrzynka to jest ta Hot Winnings. No najlepsza, najlepsza cenowo też nie jest jakaś droga, więc jakbyście chcieli otwierać, to polecam najbardziej Hot Winningsa. Ja się z wami żegnam, do następnego, elo!